W tym filmie, widzowie, nowe informacje dotyczące aktualizacji na boxpvp. Dodatkowo zabiłem gościa, który dostał laga i wypadły z niego nożyce Supermana. Oglądajcie do końca, żeby zobaczyć, jak to się w ogóle stało. Wleciał konkurs na sto tysięcy, więc subskrybujcie i bierzcie udział. czterysta łapek w górę do końca dzisiejszego dnia. Już jutro wlatuje kolejny odcinek na kanał, nie przedłużając, miłego oglądania. Siemano widzowie, witam serdecznie o pierwszej w nocy prawie na boxpvp na serwerze rapy kropka p l. Nie bez powodu jesteśmy, widzowie, w środku nocy tak naprawdę, no bo ogólnie jest taka teoria, że o tej godzinie najlepiej się gra, a według mnie o tej godzinie jest największa stypa i o tej godzinie tak naprawdę jedyne, co można robić, tak naprawdę siedzieć i kopać szarą wełnę, tak no, no tyle, naprawdę, nic więcej się na serwerze nie dzieje. Dodatkowo, widzowie, są przecieki, tak, przecieki, dobrze słyszycie, ale zanim wam o tym opowiem, no to widzowie, konkursik na sto koła, zostaw suba, lajka w komentarzu swój nick z Minecrafta, giveawaya z ostatniego odcinka, jeszcze nie wiem, kto wygrał, no bo ten film jest nagrywany na zapas i po prostu e, na następnym filmie będę robił, wiecie, wyniki z wcześniejszych konkursów, z wcześniejszych filmów, więc jest szansa, że jeszcze możecie wbić na stary film i sobie wziąć udział, no bo no jeszcze nie losowałem, więc no tak to po prostu y, wygląda. Mianowicie, widzowie, jak dobrze wiecie, już prawie trzy tygodnie temu była ostatnia aktualizacja na boksie, no i aktualnie jest po prostu stypa, jest nuda, nie ma co robić. E, powiem wam, widzowie, co aktualnie trzeba zrobić, jak macie na przykład jakieś siano na serwerze, no bo jak zostaną dodane nowe sety, no to to siano przestanie po prostu, y, straci bardzo dużo na wartości, więc no co, aktualnie jest przeciek taki, że widzowie, y, ostatnim setem jest dwudziestka Supermanik i podobno ma być tak, że teraz te pięć kolejnych villagerów aż do tego, no to będą kolejne sety i najprawdopodobniej jeden dzień przed już na C H jeden będzie można y, sobie to oglądać. Mianowicie tak było y, przed ostatnią aktualizacją, że właśnie y, setów nie dało się craftować, ale już tutaj na pierwszym channelu było y, widać, jakie te sety będą, co będzie, y, jak ono się nazywać i tak dalej. i tak dalej. Podobno ma to tak wyglądać, że będą oczywiście nowe nożyce, które będą kurde o wiele, o wiele O P, y, z lepszą wydajnością, z większym szczęściem, przez to no kopanie wełny będzie naprawdę super, bo będzie trzy razy więcej kaski. No i kurde, no sam osobiście się nie mogę doczekać, no bo nie będę ukrywał, że jest już powoli taka stypa. Yy, seta Supermana ma tak naprawdę co druga osoba na y, szarej wełnie. Yy, ciężko jest kogoś zabić, no bo naprawdę te serca jakby mało co schodzą, więc no aktualizacja bardzo się przyda. Yy, podobno ma być tak, że kolejne sety dalej będą nazwane właśnie w tym motywie Batmana, coś tam Supermana, jakiś Spiderman tego typu, nie? Więc uważam, że może być naprawdę, yy, naprawdę kurczę fajnie. Oczywiście aktualizacja wleci, no to aktualizacja tekstur paka również wleci, żebyście wszystkie te sety mieli pokolorowane, jak macie to aktualnie. Jakby ktoś pytał, tekstur pack jest, widzowie, w opisie na Discordzie, e, śmiało można wbijać i sobie e, pobierać. Więc to co, widzowie, co najlepiej zrobić, jeśli macie odłożone jakieś, e, jakąś kasę po prostu. Nieważne ile, bo podam wam dwa sposoby dla tych, co ma po prostu ludzie trochę więcej kasy, a ci, co mają troszeczkę mniej kasy, no bo nieważne ile macie, w sensie no ważne, bo tak macie minimum takiego y, półtora, dwa tysiące, No to już warto jest sobie to zainwestować na po prostu e, nową aktualizację. Mianowicie, jeśli macie dużo kasy, no to oczywiście kupujecie sobie rapy boxy jak najtaniej. No moim zdaniem aktualne ceny na rynku, no to jest totalna przesada. trzysta piętnaście koła za rapy boxa. One tyle nie są warte, naprawdę nie są tyle warte. Jesteście w stanie je kupić o wiele taniej. No i co? Kupujecie takiego rapy boxa, oczywiście go nie otwieracie, no bo aktualny drop z rapy boxów jest po prostu mało wartościowy. Każdy to ma, więc zostawiacie sobie jego kulturalnie w enderchestie i czekacie. Są dwie opcje potem, możecie go oczywiście otworzyć, liczyć na to, że wypadnie wam najlepszy miecz i jesteście tak naprawdę zarobieni do następnej aktualizacji, albo po prostu tak bezpieczniejsza opcja, przetrzymać go jeden dwa dni po aktualizacji i wystawiać go już za grube miliony, no bo wydaje mi się, że taki rapy box no z kilka milionów będzie już chodził po prostu po tej aktualizacji, więc no tak to wygląda. A co dla osób, które y, kasy nie mają? Widzowie, no jest oczywiście jeden przedmiot, który cały czas jest pożądany przez wszystkich, nie na, nieważne na którym etapie rozgrywki będziecie, on zawsze będzie potrzebny, mianowicie oczywiście fragment kosmosu. Fragmenty kosmosu są potrzebne do tego, aby ulepszać sobie te perki, runy, wszystko. Cały czas lecę do przodu z tymi y, runami, no mam nadzieję, że za niedługo uda się wbić, tak jak mówiłem, y, każdą runę na poziom drugi, a runę siły na poziom trzeci, no bo runa siły, no to jest najlepsza runa, najbardziej wartościowa, ona się najbardziej przyda. No i widzowie, co robicie? Za każdą, całą kasę jaką macie, jeśli wy sobie tych perków nie wbijacie, a chcecie zarobić, no to skupujecie je po prostu z rynku. I oczywiście też nie za taką cenę, jakie tu są, bo dwa czterysta za fragment kosmosu to jest cena po prostu śmieszna, bo z dwa dni temu jeden fragment kosmosu kosztował tysiąc trzysta, a teraz niby za dwa czterysta mają sprzedawać. Oczywiście nie, nie przesadzajmy, nie napędzajmy inflacji na serwerze, sprzedawajmy to w normalnych cenach, więc widzowie, no tak tysiąc pięćset od sztuki to jest max, kupujemy i trzymamy sobie, no bo potem wiadomo, wrócą, no, będą nowe sety, wszystko wleci, wróci, wleci do góry, będzie więcej kasy na serwerze, no to te odłamki będą też o wiele, o wiele więcej yy, warte, więc no to jest chyba oczywiste. Ja sobie oczywiście, widzowie, za całą tą kasę jaką mam, no to niestety na rapy boxa nie będę miał, e, nie wiem jak zostanę tutaj po rozdaniu kasy z giveawayów, ale no jakieś tam smocze odłamki na pewno kupię, e, nie pod sprzedaż, tylko po prostu dla siebie, bo aktualnie mam trzydzieści dwa, no i cały czas zbieram na te runy, żeby po prostu te perki wbijać, no bo naprawdę może wam się wydawać, że jeden poziom, kurde, jakiejś tam runy nic nie daje, że nie warto, ale serio wam mówię, warto. Jest ogromna przewaga nad tym, jak gracie z kimś, kto ma runy siły, a kto nie ma run siły, naprawdę czuć to i dzięki temu, że ja mam wbity perk runy na poziom drugi, a uwierzcie, dość mało osób ma to wbite, bo no jedna runa siły kosztuje z ponad pół bani, a ja miałem ogromne szczęście, że mi te runy wypadły właśnie po prostu z tutaj losowań, przez to no mogłem sobie to ładnie ulepszyć, no i kurde, bije o wiele większy damage. Plan jest taki, widzowie, jest środek nocy, ja lecę po prostu sobie kupić jak najwięcej itemków na klepę, no i lecimy się poklepać. Mam nadzieję, że kogoś się uda zabić, pokażę wam, co tu się w ogóle dzieje o tej godzinie, bo naprawdę jest taki dym, w sensie taki dym te taki śmieszny, nie? No bo nic się nie dzieje, dosłownie, jest taka stypa, wszyscy siedzą i sobie kopią na spokojnie na tej y, strefie y, bez elit, a dla mnie to będzie okazja, okazja na fragi, mam nadzieję, że zabiję jak najwięcej osób i czy w ogóle kogoś zabiję, no bo o tej godzinie też nie dość, że łatwo jest się wzbogacić po prostu kopiąc, no to łatwo jest też uciec przed jakąś klepą, no bo jeszcze te itemy nie zadają takiego dużego damage'u, jakiego będą zadawać po aktualizacji e, po prostu na serwerze, no bo wtedy miecze będą miały, jeśli ten ma ostrość trzydzieści siedem, no to następny będzie miał ostrość czterdzieści siedem, no to naprawdę dużo, no bo tam chyba każdy miecz leci o dwa, po, dwa poziomy sharpnessu do przodu, tak mi się wydaje? Tak, jak najbardziej, o dwa, nie? No to chyba dobrze policzyłem, mam przynajmniej taką nadzieję. Zmieniamy C H, lecimy na strefę bez elit i widzowie, no mam nadzieję, że tutaj jakiś frag yy, wpadnie. W ogóle widzę, że tutaj Mikols jest na serwerze i tu jakieś fragi robią, tylko z jakimś Dead Diamondem, który jest też tak dziwnie stabowany na samej górze ponad y, wszystkie rangi. Ciekawe, czy Mikols normalnie sobie gdzieś pyka, że jest szansa go gdzieś zabić, czy, czy raczej oni sobie tam coś testują ze strony administracyjnej. Szczerze, takiego Mikolsa, kurde, na filmie zabić, czy nawet się tam z nim poklepać, byłoby kurde fajnie, ale no, tak mi się właśnie wydaje, widzowie, że tutaj go raczej nigdzie nie złapiemy, a szkoda, bo mówię, no fajnie byłoby kogoś takiego sobie ciuknąć. No nie mam pojęcia, gdzie on jest, na strefie bez elit, kurde, go nie ma. Może coś ogarniają z nowymi setami, to byłoby w sumie y, fajne, żeby tam właśnie przetestowali, czy y, nie wiem, będzie to wszystko z, bezpiecznie zbalansowane i wszystko. Ale naprawdę w nocy jest tutaj taka cisza, nic się kurde nie dzieje. Ciekawi mnie, czy też dodano, dodadzą jakieś, nie wiem, generatory w ścianach, czy coś takiego. To mogłoby być fajne, albo kiedy w końcu tutaj zostanie coś y, dodane, bo no tutaj jest kurde cisza. Ej, widzę, widzowie, że jest tutaj też y, Mikols. I co on tutaj robi? Czy tu jest jakaś klepotana? Tutaj cały klan y, jest jeden z przód, który, nie wiem, coś tutaj testuje. Mikols napisał, czy ktoś chce bana. Szczerze, dość ciekawa sytuacja. Coś jest tutaj testowane. No ja sobie poleciał. No nie wiem, liczyłem właśnie na to, że tutaj jeszcze jakiegoś dodatkowego y, lika się y, znajdzie i będzie jakaś fajna ciekawostka y, na film, ale no najprawdopodobniej, kurde, już wszystko zostało powiedziane i reszta rzeczy to tak naprawdę no trzeba y, po prostu, kurde, czekać. No nie, no najgorsze jest to, widzowie, że my nawet nikogo tutaj na jakąś klepę nie złapiemy, bo, bo tu jest taka pustka. Jak się kogoś znajdzie na jakąś klepę, widzowie, to ten ziomal po prostu zacznie szybko, bardzo szybko uciekać, mimo że on teraz jakiegoś laga w ogóle dostał, widzowie. Ten typ dostał laga i mu pada totem. I kurde, fajnie byłoby go kurde dobić. Tu jakiś ziomal z jego klanu jest i go zabiłem za plus dwadzieścia trzy i nożyce Supermana złapałem, widzowie. Złapałem z typa nożyce Supermana w momencie, kiedy do... nie wiem, on zginął na jakimś lagu czy coś. Ej, dobra, chora akcja, bo naprawdę kurde niezły dym. I mam jakiegoś farta, tak szczerze, bo drugi raz, w sensie znowu ginę na lagu jakimś Ja zginąłem na lagu, tracę dosłownie wszystko i nagle ja zabijam jakiegoś typa i kurde, dostałem kurczę itemki z niego fajne. Nożyce Supermana, no, no to drogi item. No i teraz też jest nieciekawa akcja, widzowie, no bo ziomal y, zdedał na lagu, ziomal zdedał na lagu i kurczę, pytanie jest takie, czy ja mu powinienem te nożyce oddać, żeby było fair, no ale z drugiej strony ta sama sytuacja, ja zginąłem kilka razy, też na lagu i mi nikt niczego nigdy nie oddał. Może to jest takie coś, że, ce- że los się do mnie uśmiechnął, że wiecie, że parę razy ja miałem taką samą sytuację i nagle gdzieś coś takiego i tutaj mi wypadają takie itemy, nożyce Supermana, to jest kolejne kilkaset tysięcy tak naprawdę zarobione w dosłownie chwilę. Więc no, nie wiem, ja widzowie bardzo, ależ to bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał, codziennie o piętnastej są odcinki, ja się z wami żegnam, do zobaczenia, na razie i siema.